Państwo, jesteście dzisiaj jurorami, którym my z własnej nieprzymuszonej woli poddajemy się ocenie, ale, Bez ciśnienia, Tak, tak.
Ale bez ciśnienia. Bez wielkiego ciśnienia. Na luzie,
Nie, nie trzeba się bić tam, że ty na Nowaki, pff, nie, ja Słoiczek, nie. Nie chcemy, żeby Kawon został cały.
Nie odegrałeś jak Hlynur.
Nasz, No to.
Ja, Hlynur.
Przepraszam, my się chyba znamy.
Tak.
Cycki, cycki, cycki.
Przepraszam.
Cycki, cycki, cycki.
To jest chyba ta laska, co ją obacywałeś w kiblu. No, serio, naprawdę. Ta laseczka, ale fajnie.
Proszę o skupienie, dziękuję. Zapraszam na sketch. Jak było?
Uwielbiam. Można podzielić na... Mówię, mówię, że można podzielić na takie o, segmenciki.
A muchą przestałam być... No muchą przestałam być zaraz po tym, jak skończyłam high school, czyli mniej więcej dziś około szesnastej. Ale cóż, dzień zmierza nieubłaganie ku zachodowi słońca, a dla mnie oznacza to ni mniej, ni więcej jak śmierć.
Pani pozwoli, że panią przedstawię.
Oczywiście.
Pani Margareta Borubar.
Tak, proszę państwa, depiluję okolice górnej wargi. Gdzieś w okolicach Bytomia. My nie kobiece, proszę pani, my feministki nie kobiece. Proszę pani, ja mam pod krawatem, proszę pani, mam korale.
O, widzisz, zaczynasz gadać do rzeczy. Ale i tak jesteś słaba, jak te twoje wszystkie katechezy. I na sto metrów śmierci o ciebie szatanem.
Grażynka, nie daj się mu, Grazia! Nie daj się!
Nie jestem Grazia! Jestem Katechenka Elżbieta!
Dobrze, dobrze, Grazia, masz go na widłach. Dobrze, Grażynka, masz go.
Co się dzieje? Co się dzieje?
Stanisław! Nie chciałem ci tego wcześniej mówić, ale twoja żona to wariatka!
Podejrzewałem to od początku! Ale nie no, Tadeusz, zobacz, tam są jakieś drzwi!
Stanisław! Nie chciałem ci tego wcześniej mówić, ale ty też jesteś wariatem!
Wydało się.
Dobrze, dobrze. Co tak słabo? Co tak słabo? Dobrze, mocniej, więcej, częściej, gęściej, dobrze. Jak na pierwsze zajęcia nieźle, nieźle. Dostaniecie nagrodę. Zabieram was na zajęcia w terenie. Dzisiaj Legia gra z Wisłą.